Dzień dobry Państwu. Ja nazywam się Filip Tkaczyk, jestem magistrem pielęgniarstwa oraz doktorantem w Szkole Doktorskiej Collegium Medicum Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach. Dzisiaj pragnę zaprezentować Państwu temat związany z procesem pielęgnowania pacjenta po zabiegu koronarografii z dostępu naczyniowego z tętnicy promieniowej. Jest to studium przypadku. Jeżeli chodzi o takie krótkie wprowadzenie do tematyki, Szanowni Państwo, koronarografia inaczej jest zwana angiografią tętnic wieńcowych, jest badaniem inwazyjnym polegającym na podaniu do tętnic wieńcowych środka cieniującego i uwidocznienia ich za pomocą promieniowania rentgenowskiego. Badanie wykorzystywane jest w diagnostyce choroby niedokrwiennej serca oraz stanowi podstawowe narzędzie kwalifikujące pacjentów do zabiegu angioplastyki tętnic wieńcowych lub zabiegu pomostowania aortalno-wieńcowego, czyli tak zwanych bypassów. I tak, poprzez podanie środka cieniującego do tętnic wieńcowych bezpośrednio do aorty podejmowano już w latach 40. XX wieku. Dopiero pod koniec lat 50. Poprzez uzyskanie dostępu naczyniowego z tętnicy ramiennej wykonał angiografię prawej i lewej tętnicy wieńcowej, dokumentując wyniki badania kardiolog Manson Sons. Aktualnie badanie stało się złotym standardem oceny tętnic wieńcowych, pozwalając na identyfikację zmian miażdżycowych ograniczających światło naczynia i przepływ krwi krążącej. Szanowni Państwo, zabieg umożliwia precyzyjne określenie stopnia zwężenia naczynia wieńcowego, jego lokalizację oraz długość zmiany, a także obecność skrzeplin, stanów skurczowych tętnic oraz mostków mięśniowych. W codziennej praktyce wykorzystuje się dwie kluczowe techniki wykonywania zabiegu koronarografii poprzez uzyskanie dostępu naczyniowego z tętnicy promieniowej oraz uzyskanie dostępu naczyniowego z tętnicy udowej. W obu przypadkach po nakłuciu wybranego naczynia tętniczego wprowadza się koszulkę naczyniową, a przez nią specjalistyczne cewniki naczyniowe dostosowane budową do anatomii prawej i lewej tętnicy wieńcowej. Tutaj mają Państwo na tym zdjęciu przedstawioną pracownię hemodynamiki w celach poglądowych. Tutaj również uwidoczniony jest aparat rentgenowski, tak zwane ramię angiograf, ramię C. Natomiast tutaj mamy wynik tego badania, czyli na rentgenoskopii uwidocznione mamy naczynia wieńcowe, zarówno prawą, jak i lewą.
z szczegółową ich anatomią. Jaki był cel pracy? Celem pracy było przedstawienie procesu pielęgnowania po zabiegu koronarografii z dostępu naczyniowego z tętnicy promieniowej, natomiast z wykorzystaniem międzynarodowej klasyfikacji praktyki pielęgniarskiej ICNP. Materiał i metody. W pracy wykorzystano metodę jakościową, studium przypadku oraz analizę piśmiennictwa. Zastosowano technikę wywiadu, obserwacji, analizę dokumentacji medycznej oraz pomiary podstawowych parametrów życiowych. Badanie zostało zrealizowane w dniach 19-20 luty w oddziale kardiologii, pododdziale hemodynamiki Radomskiego Szpitala Specjalistycznego, po uzyskaniu oczywiście pisemnej zgody pacjenta oraz szpitala. Osoba objęta obserwacją została poinformowana o anonimowości pracy, która wykorzystywana jest wyłącznie do celów naukowych. Teraz, szanowni Państwo, przejdę do opisu przypadku. Był to mężczyzna w wieku 51 lat, który został przyjęty w trybie planowym na oddział kardiologii, poddział hemodynamiki z powodu dodatniego wyniku testu wysiłkowego oraz celem wykonania zabiegu koronarografii. W chwili przyjęcia pacjent w stanie stabilnym, bez dolegliwości stenokardialnych, chorego zakwalifikowano do drugiej kategorii opieki pielęgniarskiej oraz umieszczono na sali chorych. Założono obwodowo wkłucie dożylne, pobrano krew żylną do analizy laboratoryjnej oraz wykonano badanie elektrokardiograficzne. Pacjent został przygotowany odpowiednio do zabiegu. Tutaj mamy spis danych empirycznych zebranych podczas wywiadu pielęgniarskiego. Stan zdrowia, ogólnie jeżeli chodzi o przebyte operacje, to była operacja przepukliny lędźwiowej w 2019 roku i ogólnie brak współistniejących chorób. Chory przewlekle przyjmował akard oraz polprazol, negował alergię, nałogi, okazjonalne spożywanie alkoholu w małych ilościach, zwyczaje żywieniowe, nieregularne spożywanie posiłków i płynów, spożywanie 2-3 posiłków w ciągu dnia, rytm snu, brak zaburzeń snu, normalny rytm dobowy, aktywność fizyczna umiarkowana, dostosowana do możliwości fizycznych organizmu, wywiad rodzinny, rodzice żyją, pacjent nie ma rodzeństwa, żona w wieku 52 lat jest leczona na niedoczynność tarczycy, para ma dwoje dzieci, córkę w wieku 20 lat i syna w wieku 18, bez przewlekłych chorób. Natomiast rozpoznanie psychospołeczne. Pacjent ma czteropokojowe mieszkanie w bloku mieszkalnym, położone na trzecim piętrze, prowadzi wspólne gospodarstwo domowe z żoną, oboje pracują na pełny etat. Według relacji pacjenta relacje w rodzinie są normalne, oparte na wzajemnej pomocy i wsparciu. Sytuacja finansowa rodziny jest zadowalająca. Natomiast jeżeli chodzi o stan psychiczny, nastrój wyrównany, stabilny, reakcja na obecną sytuację zdrowotną negatywna, związana z obawą o stan zdrowia.
Obecne czynniki ryzyka: złe nawyki żywieniowe, ograniczona aktywność fizyczna. Natomiast jeżeli chodzi o wiedzę pacjenta i rodziny na temat samoopieki, pacjent i jego rodzina nie mają deficytów wiedzy na temat czynników ryzyka choroby niedokrwiennej serca i zasad opieki. Jeżeli chodzi o zebrane dane dotyczące funkcjonowania poszczególnych układów anatomicznych ciała, układ sercowo-naczyniowy, tętno było miarowe, ciśnienie tętnicze w zakresie normy, bez obecności obrzęków obwodowych, układ oddechowy, częstość oddechów 17 na minutę, oddech prawidłowy, tor oddychania brzuszny, zapach wydalanego powietrza prawidłowy, bezwonny, bez cech duszności, saturacja na prawidłowym poziomie. Jeżeli chodzi o układ nerwowy, stan świadomości pełny, chory zorientowany allo i autopsychicznie, kontakt słowny zachowany, logiczny. Funkcjonowanie zmysłów, słuch, czucie dotyku oraz temperatury prawidłowe, układ pokarmowy, łaknienie i pragnienie prawidłowe, układ moczowo-płciowy, wydalanie moczu prawidłowe, układ płciowy prawidłowy, skóra, stan higieniczny dobry, zmian skórnych nie zaobserwowano, temperatura ciała w zakresie normy, stan odżywiania, budowa ciała w normie i wskaźnik BMI na prawidłowym poziomie. Jeżeli chodzi o badania laboratoryjne, które zostały wykonane przy przyjęciu pacjenta do oddziału, tutaj mogliśmy zauważyć podwyższone wartości kreatyniny oraz triglicerydów. Natomiast w badaniu elektrokardiograficznym, czyli EKG, wykazano rytm zatokowy, miarowy, oś pośrednia. Pacjenta przewieziono do pracowni hemodynamiki, gdzie z dostępu naczyniowego z tętnicy promieniowej prawej wykonano zabieg koronarografii. W badaniu nie stwierdzono istotnych zmian naczyniowych, chorego zakwalifikowano do leczenia zachowawczego. Pacjent po zabiegu został przewieziony na oddział, miejsce nakłucia tętnicy promieniowej zabezpieczono specjalnym uciskiem, który następnie luzowano zgodnie ze schematem oraz usunięto bez większych powikłań. Zabezpieczono jałowym opatrunkiem. Natomiast chory uskarżał się na dolegliwości bólowe prawej kończyny górnej, doraźnie podawano paracetamol zgodnie ze zleceniem lekarskim. Łączny czas hospitalizacji wyniósł 2 dni. Chory został wypisany ze stanu oddziału i zalecenia zostały mu przekazane. Natomiast teraz przejdę do tej najważniejszej części, czyli procesu pielęgnowania z wykorzystaniem terminologii referencyjnej Międzynarodowej Klasyfikacji Praktyki Pielęgniarskiej. Proces pielęgnowania został usystematyzowany zgodnie z zachowaniem hierarchii ważności dla życia i zdrowia. U nas w Polsce, w praktyce polskiej nie jest to dość często wykorzystywany sposób budowania procesów pielęgnowania.
Raczej większość tutaj personelu pielęgniarskiego bazuje na tym podstawowym. Jeżeli chodzi o pierwszą diagnozę, którą postawiłem, był to ból naczyniowy. I jakie tutaj możemy podjąć interwencje? Będzie to monitorowanie bólu, podawanie leków przeciwbólowych, rozliczanie leków, leczenie bólu kontrolowane przez pielęgniarkę, leczenie bólu, nauczanie o leczeniu bólu, identyfikacja postaw wobec bólu, ocena reakcji na leczenie bólu, monitorowanie skutków ubocznych leków, przestrzeganie zaleceń oraz dokumentowanie. I jaki nastał wynik opieki? Doszło do zmniejszenia bólu naszego pacjenta. Kolejną diagnozą postawioną było krwawienie. I tutaj wprowadzono następujące interwencje: ocena rany, obserwacja, kontrolowanie objawów, identyfikacja ryzyka krwotoku, technika tamowania krwawienia, pielęgnacja rany, zmiana opatrunku na ranie, kompres chłodzący, interdyscyplinarna praca zespołowa w leczeniu ran, przestrzeganie schematu terapeutycznego, monitorowanie odpowiedzi na leczenie, nauczenie o zmianach opatrunku na ranie, ocena przestrzegania zaleceń, ocena wiedzy na temat leczenia ran, ocena wiedzy na temat gojenia się ran, przestrzeganie zaleceń oraz oczywiście dokumentowanie. Natomiast wynikiem naszej opieki było bezkrwawienie. Kolejną diagnozą, którą postawiłem, było ryzyko infekcji. I w tym przypadku zastosowano interwencję ocena podatności na zakażenie, ocena oznak i objawów zakażenia, stosowanie techniki aseptycznej, zapobieganie zakażeniom oraz dokumentowanie. Natomiast wynikiem naszej opieki było bez infekcji. Kolejną diagnozą był niepokój i tutaj zastosowano następujące interwencje. Ocena lęku, ocena poziomu stresu, ocena umiejętności radzenia sobie ze stresem, ocena postaw wobec stanu zdrowia, zarządzanie lękiem, informowanie o hospitalizacji, zapewnienie wsparcia emocjonalnego, wspieranie stanu psychicznego, terapia relaksacyjna, przestrzeganie zaleceń, ocena przestrzegania zaleceń, towarzyszenie pacjentowi oraz oczywiście dokumentowanie. I wynikiem wprowadzonych interwencji był zmniejszony niepokój u naszego pacjenta. Kolejną diagnozą był brak wiedzy i tutaj zostało to sprecyzowane o układ sercowo-naczyniowy. Jeżeli chodzi o interwencję, to była ocena wiedzy, ocena gotowości do nauki, nauczenie o chorobie, nauczanie o zachowaniach prozdrowotnych, nauczanie kontroli objawów, ocena wiedzy rodziny na temat choroby, doradzanie pacjentowi, ocena przestrzegania zaleceń, promowanie akceptacji stanu zdrowia, promowanie skutecznego radzenia sobie, promowanie samoopieki, usługi promocji zdrowia, interakcja z rodziną, zaangażowanie w podejmowanie decyzji i dokumentowanie. I osiągnęliśmy odpowiedni poziom wiedzy pacjenta na temat ryzyka chorób układu sercowo-naczyniowego. I podsumowując swoje wystąpienie, zaprezentowany plan opieki pielęgniarskiej nad pacjentem po zabiegu koronarografii z tętnicy promieniowej, który bazował na terminologii referencyjnej ICNP, uwidacznia podstawowe problemy chorego i zakres podejmowanych działań przez personel pielęgniarski. Natomiast sama opieka pielęgniarska obejmuje szereg interwencji mających na celu zapewnienie pacjentowi bezpieczeństwa, komfortu oraz wsparcia psychicznego w procesie rekonwalescencji pozabiegowej. I tutaj do kluczowych działań podejmowanych przez personel należy monitorowanie stanu pacjenta, zarządzanie bólem, wsparcie emocjonalne, edukacja zdrowotna oraz promocja zdrowia. Już tak podsumowując, właśnie chciałbym bardzo tutaj zwrócić uwagę, że powinien się zwiększyć poziom wykorzystywania właśnie tej terminologii referencyjnej ICNP w codziennej praktyce, ponieważ jest to system diagnoz i interwencji pielęgniarskich i ujednolicony na całym świecie. Dlatego możemy tutaj, może on być uniwersalny tak naprawdę w każdym państwie. No, u nas jeszcze w Polsce nie jest on tak popularny, dlatego też zdecydowałem się na zbudowanie tego procesu pielęgnowania o właśnie ten system. I dziękuję bardzo za uwagę.